Widzowie, nagrywamy dzisiaj Brawla. Jak wiecie, to przed chwilą robiłem reakcję. Robimy sobie Brawla. Znaczy Brawla, ja gadam tak trochę, że nikt może mnie zrozumieć. Dobra. Czy mamy urządzonko, tak dobrze widać widzowka? Jak widać, to no nie ma tu, nie prowadzę live'a, może nagram w końcu live'a. Musi być pod tym filmem tylko 10 łapek i robię live'a. Gdzie to jest nowe konto, więc wspierajcie mnie, bo wtedy będę miał więcej pieniążków na wygranie. Na często nagranie takie gry. Bo bez was to ja nie dam rady. Powiem wam potem o muzyce, dlaczego jej nie nagrałem. Tylko mi wybaczcie. Ja nie miałem po prostu czasu, no. Powiem wam na końcu odcinka, dlaczego piosenki nie nagrałem, ale to będzie, ten odcinek będzie tak... Ja bym chciał Brawla bardzo długo zagrać, więc gramy. Bez przedłużania. To jest mój nowy kontakt, widzicie. Jak masz na imię? K, P, C, N, K, A 3.0. Chcesz, nie no, pokażę wam, ile mam lat. Nie zgadnijcie! Dobra. Sprawdził moją liczbę. Myślę, że tak gadam, o taki mam telefon, że mnie zmienia głos. Bo gram inaczej. Znaczy nie gram inaczej, tylko gadam inaczej. Pierwszy raz gram Brawla. A ja gram pierwszy raz Brawla. To nie mówcie, że jestem nubkiem, bo ja mogę wygrać. Znaczy przegrać. Wygrać, przegrać bym chciał. Na 10 łap, na 10 subskrypcji włączam na zawsze komentarze. Nie ma tego. Bo koledzy mówi, że to jest takie dogadanie, ale nie ma. Ja no i potrzebuję tego cuba. Nazywałem cube, bo kiedyś taka gra była z kubami. Z kubami. Mi się przejęzyczyło. Dobra, my to musimy wygrać. To są boty, ja to wiem, bo to jest bot 4. Ja nie mogę zamiast zabić, ja nie chcę wygrać. O, widzowka, no nie. Przewróciło mi telefon. Nie obraźcie się na mnie. Trochę mi zepsuło odcinek. O matko. Dobrze już jest. Dobra, teraz to wygrywamy. Nice.
Bo mi telefon spadł. Let's go do kolejnej rundy. Na tamtym filmie widzieliście jakim zole. Proszę smacznego. To dla was, widzowie. Proszę. Gramy dalej. Aha, aha! Jak się śmieje jakaś babu Jaga. O nie. No nie. Ja słaby brawler jestem. Dobra, widzowka, przegraliśmy, to się nie poddajemy, dalej gramy. Słuchajcie, przygotujcie sobie popcorn, po prostu jak chcecie to smacznego. Przygotujcie sobie coś do jedzenia, bo ten odcinek będzie bardzo długo trwał. Więc jak chcecie, to smacznego. Jak będziecie jeść, no to też smacznego. O, idzie na pomoc mój. Let's go. Jest, wygraliśmy. Ja teraz dostałem coś. Będzie Nita.
Zazwyczaj tu jakaś wiadomość, była wiadomość od mojej cioci, więc nie gadajcie na nic. Ale niszczymy ich. Jakiś Antonio. To jest Antek, mój kolega. Tysiące KP mi zostało tylko. Wygramy to. Tak! To wygraliśmy. Dwa poziomy dostałem. Co? Mega box? Ej, ja nie chcę kupić nic. Dobra, proszę, niech to będzie zadymiarz. Co? Dostałem zielonego ziemniarza Barleya. Ja. Jakiego ja mam farta. Ja. Dobra, idziemy dalej. Zrobię sobie Supercell ID. Tylko zaraz, zaraz no. Super Supercell ID no. Robimy Supercell ID. Jak zbiorę tylko senitkę. Pika! Spamię. Dobra, widzówka. Robię Supercell ID. Tylko musicie nie patrzeć. Nie możecie popatrzeć na mój adres. Jak to napiszę, to dopiero.
Dobra. Mogę jeszcze pokazywać niestety. Tak mogę. Stary widzę robi super ID. Nie pokażę mojego adresu e-mailu. Na 15 łapek pokazuję mój adres e-mail, tylko nawet tego nie zrobicie. Dobra. Weźcie, czy mi to przyszło. Widzowka, to nie przychodzi. Czemu nie przyszło? My sami wysłaliśmy instrukcję tu. Nie chcę im wysłać. Czekajcie chwilę. Dobra, proszę. O, jeszcze raz. No widzowie, no co mam zrobić? Gdzie będzie tak długo czarny ekran? Albo dobra. Nie przyszło, to nie robię. No dalej gramy.
Dobra, let's go. Kapucynka i beta tylko wgramy to. Czemu tego nie mogę wysłać? Co to? Chłopaki. Widzowie, powiem wam coś fajnego. Też będzie też ostatni odcinek nagram dzisiaj. Nie zdradzę, bo to jest tajemnica. Nagram jeszcze tylko dwa odcinki. Ten i jeszcze jeden. Zgodzicie się, widzowka? Nie wiem, czy się zgodzicie, chyba lubicie moje filmy. Będzie taki fajny, że będziemy dura, nie powiem wam. Powiem wam na końcu odcinka. Let's go! Jak my to zrobiliśmy? Let's go. 5 klejnocików. Tylko zrobię sobie zadanko. Nie ma. Tylko jeszcze tylko dwie skrzynki odbiorę albo trzy, no i kończymy odcinek. I nagrywamy jeszcze jeden odcinek dzisiaj. Proszę, proszę mnie, proszę subskrybujcie mnie. Na 10 łapek co może coś wielkiego. I przepraszam, że piosenki nie zrobiłem. Dobra, wytłumaczę wam teraz. Nie zrobiłem piosenki, tylko po prostu nie mam po prostu czasu, bo ja nie chciałem zrobić tak, że pójdę do domu, byłem na wakacjach, jak chciałem powiedzieć wam piosenkę, zaśpiewać znaczy. Ja nie chciałem zrobić wstydu wam, że o godzinie 0000, czyli o 12 w nocy, że ja bym nie chciał tego, na przykład był poniedziałek, a za godzinę 00000 by była godzina już, nie wiem jaka godzina, tylko by był kolejny dzień, wtorek by był, jakby był poniedziałek. Więc tak, więc widzowie, nie martwcie się, zrobię w końcu piosenkę.
Na 10 łapek. Bo ja muszę mieć dużo łapek na piosenki, bo ja się bardzo staram dla was dla piosenki, więc będzie 10 subskrypcji, jeszcze tylko jedna subskrypcja, widzowie. Widzowka, jedna subskrypcja, piosenka wlatuje na kanał. Na przykład jakiś randomowy gość albo jakaś dziewczyna randomowa mnie zasubskrybuje, to wtedy to będziesz tak wygrywał Brawla cały czas i wszystko, trafisz legendy i jeszcze będziesz miał farta, bo oni nie przegapisz piosenek. O, jeszcze takie fajne. Co to jest? Ja się w ogóle cieszę. Co to jest? Loguj się codziennie przez 15 minut. To muszę codziennie łazić na Brawla. Bardzo chciałbym. O, chciałbym bardzo zdobyć go. Dobra, widzowka. Tylko dwie rzeczy. Muszę do Brawla się logować. Czekajcie, widzowie. Babciu, to też do ciebie przyjdę? Bo ja mam, babcia, muszę codziennie tutaj przychodzić. Jutro też do ciebie przyjdę? Bo muszę grać na auto na tablecie, żeby coś odblokować. Dobra, widzowie. Jeszcze tylko blokuję te dwie skrzynki i kończymy. Dobra. I jeszcze coś nagram.
Pamiętaj, żeby się nie wyczerpała bateria.
Tam gramy, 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 gramy. Zagramy sobie aż 5 rund. O nie, widzowie, znowu mi spadła. Dobra, uwaga, dobra. Tak. Nie, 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 nawet nie próbuj, konwi. Ja. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Yes, yes, yes. Oh no, oh no, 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 no. Nie, Shelly, uciekaj. Szelka. O nie! Ja! Coś się odwala. Proszę, Szelka, nie zgiń.
Let's go. Małpa kapucynka lezie na prosa. Małpa kapucynka lezie na Lucyfera. Małpa kapucynka. Małpa kapucynka zginęła, bo ja jestem kapucynką. Napisałem sobie kapucynka 2-0. Albo 3-0, już nie pamiętam. Sprawdzę. Tak chyba 2-0 napisałem. Jestem kapucynką. Różne tu ja mam inny nick, bo jestem progamerem. Kapucynka 3-0 jestem. <laughs> To jest prawda. W prawdziwym życiu jestem też kapucyną. Dobra, gramy. Robi wrażenie te punkty. Tylko czy nie wiem, to nie teraz chyba nie odblokuję. Nie odblokuję. Widzowie, mam pytanie do was. Do której klasy chodzicie? Bo ja do trzeciej. Do której wy? Odpalę może komentarze, tylko muszę wiedzieć, jak to się robi. Napiszcie, ja chodzę do trzeciej klasy. Po prostu nie chodzę teraz, tylko będę chodził po wakacjach. Czyli chodzę do trzeciej klasy. Więc widzowie, napiszcie w komentarzu, jak odpalę. Bo w tyle mówię, że muszę odpalić. I napiszcie, w której klasie jesteście. A ja teraz sobie gram. Dobra, widzowie, bijam na nich. Dobra. Widzowie, jak chcecie Fortnite'a, to łączę komentarze i powiecie. Bo ja tego za dużo mówię na filmach tych naszych, ale pamiętajcie, niech to dużo ludzi obejrzy. Bo ostatnio jak ja straciłem normalnie na YouTubie obecność, to wy nie wiecie. Jak ja miałem w niedzielę ostatnio wyższy niż ten budynek, co ja mieszkam, a teraz to jest nisko strasznie. Jak patrzę na to, jak ta chusteczka. I powiem wam na końcu żart. I zrobię jeszcze takiego shortsa śmiesznego, tylko to musi być niestety. Nie, bym musiał pokazać twarz, ale twarz dopiero pokażę na subskrypcji mówiłem, ale zrobię to wcześniej. Zrobię to na... Zrobię to... Dobra.